Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam coś pokazać, ponieważ jakiś czas temu zgłosiłem budowę dwóch budynków na moim podwórku. Tak, dobrze słyszeliście, dwóch, nie jednego. Dlatego jak wpadnie 100 tysięcy subskrypcji na moim kanale do końca tego roku, to będziemy budować w przyszłym roku prawdopodobnie dwa budynki, albo jeden, a następny w kolejnym roku. Ale mam 3 lata na budowę, więc nie ma co się martwić. Słuchajcie, chciałem Wam pokazać jedną rzecz. To jest mapka wysokościowo-sytuacyjna, na której zaznaczamy usytuowanie budynku. Tu jest ten jeden budynek, który już wybudowałem, co widzieliście. Tu stoi obok kolejny, tylko jeszcze na tej mapce nie jest naniesiony, ale już w geoportalu można zobaczyć, że on po prostu istnieje, ale to jest stara mapka, tylko chciałem Wam coś pokazać. Na tej mapce dużo nie ma, po prostu są numery działek, czyli tak jak tutaj widzicie 51, tu gdzieś było 52, 53, tu jest 51 przez 1 i tak dalej, tak dalej. Ta mapka nie jest do końca taka szczegółowa, ale na niej zakreśla się budowę, czyli po prostu tam, gdzie będziemy coś tam robić, czy przydomową oczyszczalnię, czy szambo, czy cokolwiek. I tutaj zobaczcie, jest LS, czyli las. Ja zaznaczyłem sobie w tym miejscu, że chcę wybudować sobie jeden budynek i dostałem dzisiaj telefon ze starostwa i musiałem podjechać wyjaśnić jedną rzecz. Według geoportalu ten cały tył tutaj, co widzicie, to jest to ziemia rolna klasy szóstej, więc śmiało mógłbym na tym wybudować kolejny budynek, ale jest jedna rzecz, której nie zauważyłem na tej mapce, czyli tu jest LS i że dalej nie mam nic, no to po prostu stwierdziłem, że skoro to jest rolne według tego, to tak samo to będzie rolne. Zaznaczyłem budynek w tym miejscu i dostałem dzisiaj telefon, żeby podjechać i powiedzieć, jaka jest odległość od ściany lasu. Ponieważ muszę mieć 12 metrów od ściany lasu, jeżeli budynek jest murowany i bodajże 16, jeżeli budynek jest drewniany. Więc ciężko mi było się określić, jaka jest tutaj odległość. Dlatego wyciągnąłem sobie kolejną mapkę. To jest mapka ewidencyjna i teraz dokładnie widać, gdzie jest las. I tutaj dla porównania nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma nic, tu nie ma nic. Po prostu mogę sobie wam śmiało budować, ale według tej mapki już jest tutaj las podtąd, czyli tu jest rolna, tu jest rolna, tu jest, co jest zabawne, tu też jest rolna, a tutaj jest po prostu las. Tu. Zabawne trochę, ale niestety przez to, że jest tutaj las, musiałem przesunąć budowę stąd, ponieważ miałem tu 8 metrów do ściany lasu, tutaj na tą stronę, czyli mam teraz 20 metrów do ściany lasu. Ale do czego zmierzam? To jest informacja dla Was, jeżeli planujecie budowę domu, czy to z naszego projektu ze strony dom 25 tysięcy, czy sami sobie coś tam planujecie. Słuchajcie, nie zaczynajcie robót budowlanych wcześniej niż po 21 dniach, ponieważ jeżeli ja bym zaczął tutaj coś działać, bo nie ukrywam, że ja już wykopałem sobie dół i stwierdziłem, że niech sobie on leży i czeka. Jak przeleci 21 dni, to ja po prostu sobie ten dół zazbroję, zaszaluję i zaleję betonem, zostawię sobie na wiosnę, niech on sobie postoi. Ale jeżeli bym to zrobił, bo dzisiaj chyba minęło 4 czy 6 dni od kiedy zgłosiłem ten budynek, to po prostu dzisiaj bym dostał informację, że muszę się przesunąć stąd gdzieś dalej i te fundamenty, które bym zrobił, po prostu musiałbym rozebrać. Więc po prostu straciłbym czas, pieniądze, nerwy i tak dalej, i tak dalej. Dlatego to jest taki odcinek dla Was informacyjny, że jeżeli planujecie cokolwiek w przyszłości zgłaszać, budować, to przeczekajcie te 21 dni, ponieważ może być taka sytuacja, że według jednej mapki nie ma tutaj żadnej informacji odnośnie tego, że jest tutaj, zobaczcie, rolna, szósta. No to kto by pomyślał, że jest tutaj las, tak? Więc ten budynek ma 50 metrów, więc skoro tu mam już rolne na tym odcinku, no to tutaj ten fragment to jest może 10 metrów, więc 40 metrów do budynku mam. I takie było moje zamierzenie, że mam 40 metrów do ściany lasu, po czym się okazało, że niestety las już mam za plecami. Więc ta jest jedna, a to jest druga. I tu mam 40, a tu mam 20. Więc to jest taki odcinek dla Was informacyjny, żebyście poczekali zawsze te 21 dni, bo jeżeli wybudowalibyście dom, to z tego co się dowiedziałem, to po prostu dostałbym nakaz rozbiórki, a to by były straszne koszty, nerwy i po prostu stracony czas. Dobra, tyle dla Was informacji. Chodźcie na budowę, bo chciałem Wam pokazać, co zrobiłem w ostatnim czasie, bo nie ukrywam, że dużo nie nagrywałem, ale trochę się pozmieniało. Tak to teraz wygląda. Kończymy już etap pracy przy kostce. Tu jeszcze musimy porobić jakieś zamknięcie, nasypiemy ziemi, coś tutaj wykombinujemy. Tu jeszcze damy ten tuczeń, który idzie pod kostkę i przygotujemy sobie pod kosteczkę. Jak już skończymy elewację, to może zrobimy. To już jest tyle zrobione. Tu tylko mały kawałek, ponieważ stwierdziłem, że idę na tamtą stronę. Drzwi, to w sumie tu się dużo nie zmieniło. Tu będzie najgorzej, bo muszę coś wykombinować, żeby dostać się tam do góry. A moje rusztowanie pozwoli mi albo z tej strony, albo z tamtej strony, więc nie wiem jeszcze, co wykombinuję. Na pewno będę coś chciał, nie wiem, <laughs> może z góry się spuszczę. Nie no, żarcik, ale nie wiem, powiem wam szczerze, że nie mam pojęcia. Najwyżej rozłożymy to rusztowanie. Mam 8 takich ramek bodajże, 8 albo 9 takich ramek, więc najwyżej zrobimy tutaj, tutaj, tak żeby ten wykusz minąć, bo musimy go czymś zabezpieczyć, żeby go nie upaćkać, no bo jakby nie było, jak ten klej będzie spadał z góry, ewentualnie może zdecyduję się na piankę, będzie to trochę łatwiejsze niż schodzić z góry na dół i nakładać klej z powrotem, więc może kupimy piankę. Tak mi się wydaje, że chyba będzie najrozsądniej. Dużo osób pytało mnie się o te listwy prowadzące, nawet gdzieś słyszałem ostatnio, że zardzewieje ameninium. Ktoś mi tam napisał, że 5 lat i zardzewieje ameninium, zgnije. Więc ameninium się nie maluje i raczej nie zgnije. Jak chodzi o okna tu na wykuszu, to planuję zrobić coś takiego, czyli po prostu ściąć I tak po prostu przełożyć. To trochę za bardzo mi się ścięło, więc to tutaj ja będę musiał to dopracować, żeby tak to wyglądało. O, coś takiego. Żeby tutaj złapać ten klej, żeby złapać tą piankę, żeby tutaj o tak, o tak. Ale tak jak mówiłem, dużo teraz nie nagrywam, ponieważ jeżdżą tutaj koparki, jeździ ciężki sprzęt, jeździ tutaj wszystko, ludzie tutaj się kręcą, więc nie chcę po prostu nagrywać niektórych rzeczy, bo ja czasami tu przychodzę tylko na 2 godziny, ale tak jak wam mówię, już się kończy robota. Tutaj przy kostce. O, pani żona idzie. Cześć żona.
Cześć mężu.
Co u ciebie?
A u ciebie? Nie.
No, w porządeczku.
Muszę samochód posprzątać.
Aha.
Mogę wjechać, nie?
Możesz już jechać. Tak, robota kończy się przy kostce. Okej.
O! Kończy się.
Kończy się przynajmniej powiedzmy ta część taka najbrudniejsza, bo teraz będziemy musieli to wszystko dopieścić, tu dopieścić, to wszystko wysprzątać, zasiać trawę.
<laughs>
No i tutaj mówię, planowałem zrobić jeszcze elewację, bo teoretycznie jesteśmy zamknięci do 15 października, czyli nie przyjmujemy nikogo tutaj. Normalnie można było do nas przyjechać, zobaczyć domek jeden, zobaczyć domek drugi, z nami porozmawiać, ewentualnie przyjechać sobie na weekend do tego domku. Tutaj jak chodzi o środek, to nic się nie zmieniło, czyli jest tak jak jest. Pierwsza praca, jaka jest przewidziana, to jak zrobię elewację dookoła, to będę chciał wykonać tutaj izolację, żeby zamknąć sobie ten budynek szczelnie. Dzisiaj byłem na rozmowie odnośnie elektryki, czyli po prostu byłem w sklepie dopytać się o ceny, który sklep daje mi najlepsze ceny, ponieważ nie ukrywam, że tutaj będzie dużo tej elektryki. Może nie tak jak w normalnym, tradycyjnym domu, ale będę chciał, żeby każdy po prostu, każde gniazdko miało swój bezpiecznik, różnicówki, takie po prostu podstawowe rzeczy, które powinny być. Czyli na przykład jak zrobimy tutaj telewizję, zrobimy sterowanie wszystkiego, to musi być jeden przewód, drugi przewód, trzeci przewód, antenowy przewód, na zewnątrz oświetlenia, tutaj jakieś tam gniazdko, tu włącznik, tutaj coś, tutaj przy kominku do pompy, łazienka. No wiadomo, będzie tego trochę, tak się wydaje, że niby mały domek, ale chcąc to wszystko spiąć tak jakbyśmy chcieli, to jednak tej elektryki trochę pójdzie. A nawet i 50 groszy oszczędności na jakimś tam przewodzie to zawsze jest jakaś oszczędność, dlatego no warto się rozeznać z cenami, a nie tak jak dużo osób idzie na łatwiznę, leci do pierwszego lepszego sklepu, a później pisze do mnie na przykład: Paweł, gdzie ty kupujesz tak tanio? Bo ja kupuję za 5 zł, a ty kupujesz po 4,50. Więc no warto się rozeznać z cenami. No nie ukrywam, że ja tak samo jeżdżę i jak coś planuję w przyszłości zrobić, to jeżdżę i szukam, patrzę, gdzie jest najtaniej. Cenę tego domu już znacie, ponieważ powiedziałem wam ostatnio, jest to 25 199 zł, jest to cena materiału. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie co, ile kosztowało, to zapraszam na stronę dom25tys. Tam tak samo macie 3 nowe projekty oraz garaż, czyli można powiedzieć 4 projekty dostępne na naszej stronie, więc możecie sobie zobaczyć. Więc jak chcecie zacząć przygodę z budową domu bez pozwolenia, no to jak najbardziej możecie skorzystać z naszych projektów.
Natomiast jak chodzi o koszt elewacji, to jeszcze Wam nie powiem, ponieważ nie wiem, czy wystarczy, czy nie wystarczy. Zapłaciłem chyba 2640 zł, jak dobrze pamiętam, za steropian chyba 17,4 metra sześciennego 15. Czy wystarczy? Powiem szczerze, że nie wiem. Troszkę mam obawy, ponieważ jakby nie było 4 chyba plastry i w sumie mam jedną paczkę użytą. Tych paczek zostało mi jeszcze może z 15, więc dużo, niedużo. Więc mam nadzieję, że wystarczy. Jak nie, no to będziemy myśleć. Jak chodzi o klej, no to jeszcze nie mam dokumentów do kleju. Dostałem póki co sam materiał, czekam na fakturę. Podobno będzie 17 zł za worek razy 48 worków, ale nie mam zielonego pojęcia, bo mówię, nie dostałem jeszcze faktury, więc ciężko mi powiedzieć. Jak chodzi o te listwy, to kupiłem w Obi, zapłaciłem bodajże te startowe około 20 chyba 2 zł, bo one są drogie, więc tutaj poszło coś koło chyba 220 albo 230 zł, ale tak jak będziemy robić podsumowanie kosztów, to Wam dokładnie pokażę faktury, żebyście wiedzieli, że rzeczywiście tak jest, tu nikt nie leje wody i będziecie mogli sobie doliczyć tą cenę tej elewacji do tych 25 199 zł.